Siema, dziś wam pokażę, jak zrobić fajny sztuczny błąd na komputerze, który wygląda jak prawdziwy. Ofiara, której to robicie, na pewno się nie skapnie i naje się sporo strachu. Robimy to tak. Tworzymy nowy dokument tekstowy i wpisujemy coś takiego. X równa się... No, nie będę już dyktował, dam to w opisie. Tutaj, w tym miejscu dokładnie, wpisujemy, co będzie napisane w błędzie. Czyli na przykład komputer ulegnie zniszczeniu. No to trochę straszne, ale każdy głupi się nabierze. Tutaj no wpisujemy błąd. Teraz zapisujemy jako i tutaj wpisujemy byle co, kropka i uwaga, musi być dokładnie taka końcówka, jak powiem. V, B, S. Tutaj zaznaczamy wszystkie pliki i zapisujemy. Sekunda. No i jak widać, utworzył nam się błąd. Ale taki błąd, to widać, że jest coś w tym podejrzanego, więc trzeba to upodobnić do prawdziwego pliku. Więc robimy tak. Tworzymy skrót. I teraz możemy zmienić nazwę bez końcówki VBS, bo we wcześniejszym nie dałoby się. To wpisuję na przykład internet. I teraz jeszcze zmienimy ikonę. Klikamy prawym myszki na ikonę, właściwości, zmień ikonę i wybieramy sobie jakąś, najlepiej internet. W moim przypadku. Robię OK. Jak widać, wszystko wygląda jak prawdziwy internet, a po wciśnięciu wyskoczy błąd. No, myślę, że wam się przyda. Serio, można kogoś nieźle przestraszyć. Podoba wam się to, subskrybujcie.